Sprzeczne informacje dotyczące prawdopodobnego ataku USA na NATO. Zachodnie media informują o tragicznej sytuacji na stacjach paliw w Rosji, ale czy na pewno jest tak źle, jak nam mówią? Dramatyczny bilans polskich parków narodowych. Prześledzimy statystyki, jak to wszystko się zakończyło. A na koniec turecki statek uszkodzony przez minę na Morzu Czarnym. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa bardzo, bardzo serdecznie. No i zanim przejdziemy do pierwszego tematu, chciałbym Was zaprosić do subskrybowania naszego kanału oraz obserwacji nas na Facebooku, w zależności od tego, którą platformę społecznościową wybieracie, ponieważ nagrywamy i tutaj, i tutaj. No i zarówno na jedną i drugą platformę wychodzą nasze publikacje. No i tutaj o 6:30, 18:00 macie najświeższe informacje z kraju i ze świata. Jeśli chcecie nas wesprzeć, zachęcam do udostępniania naszych materiałów, bo jest to niezwykle istotne dla algorytmu. A teraz lećmy z pierwszym tematem.
Approximately 7:30 local time in Syria today, our forces had observed UAVs conducting airstrikes in the vicinity of Hasaka.
USA zestrzeliły w Syrii tureckiego drona, który miał przelatywać w pobliżu miejsca stacjonowania żołnierzy amerykańskich. To pierwszy taki przypadek. Amerykanie zestrzelili bowiem bezzałogowiec swojego sojusznika z NATO. Tureckie Ministerstwo Obrony twierdzi jednak, że dron nie należał do tureckich sił zbrojnych. Nie poinformowano jednak, czyją własnością był dron. Turcja atakuje cele związane z kurdyjskimi bojownikami. Są to działania odwetowe w związku z zamachem, do którego doszło niedawno w centrum Ankary. Turecka armia podała, że w nocy z czwartku na piątek w wyniku uderzeń powietrza zniszczyła 30 kurdyjskich celów wojskowych w północnej Syrii, w tym magazyn i schrony, oraz zneutralizowała wielu bojowników kurdyjskich. Rzecznik Pentagonu generał Pat Ryder powiedział, że Turcja zaatakowała cele w rejonie miasta Al-Hasaka w Syrii w czwartek rano. Cele te znajdowały się około 1 kilometra od stanowisk amerykańskich. Kiedy dron zbliżył się do tych stanowisk na 500 metrów, został zestrzelony przez myśliwiec F-16, którego pilot uznał bezzałogowiec za zagrożenie. Nie było żadnych przesłanek, że Turcja celowo wzięła na cel siły USA, zastrzegł generał Ryder. Po incydencie nad Syrią sekretarz obrony USA Lloyd Austin rozmawiał ze swoim tureckim odpowiednikiem, a rozmowa, jak powiedział Ryder, była owocna. Atakowani przez Turcję bojownicy kurdyjscy z YPG, czyli z powszechnych jednostek obrony, to główny sojusznik USA w Syrii. Kurdowie w dużym zakresie pomagali w walce z dawnym państwem islamskim. Turcja od lat zmaga się z separatyzmem kurdyjskim, zwłaszcza w południowo-wschodniej części kraju. Separatyzm ten nierzadko przybiera formę walki zbrojnej. Kurdyjscy separatyści dokonywali wielokrotnie zamachów bombowych w południowo-wschodniej Turcji.
Post shoot-down analysis, we have no initial indications that Turkey was intentionally targeting U.S. forces.
Zneutralizowała działania odwetowe. No widzicie, jakie robią nam tutaj pranie mózgu? To nie jest tak, że oni zneutralizowali kogoś, że nie wiem, puścili jakiś gaz usypiający i zakuli w kajdany i wrzucili do aresztu czy coś. No absolutnie nie. Tu chodzi o najzwyklejsze w świecie no, odebranie komuś życia. Ale przez to, że tak wojskowym mówią, tłuką im do głowy, no to właśnie pierze się tym wojskowym mózgi. Nie ma co ukrywać, to nie jest tak jak w jakichś hollywoodzkich filmach, w którym wam się wydaje, że ten wojskowy, zwłaszcza amerykański oczywiście, no bo polskich to wiadomo jak przedstawiają w filmach, ostatnio widzieliśmy jak Straż Graniczną przedstawiają, ale jeśli chodzi o hollywoodzkie produkcje, to nam się wydaje, że ten amerykański żołnierz to jest taki bohater narodowy, który idzie za dobrą sprawę, walczy za granicą, za swój kraj, za swój naród, ponieważ cała reszta świata, z którymi walczą, jest taka zła i wymaga, nie wiem, demokracji, nie? A tak naprawdę to są brudne interesy jednego kraju z drugim. Stany Zjednoczone najczęściej chcą zwyczajnie korzyści, najczęściej jest to ropa naftowa, wymyślają wtedy pretekst, no i tych swoich zmanipulowanych żołnierzy wysyłają na front. Dlatego tym żołnierzom się wmawia, że to nie są ludzie, których zabijają, tylko to są cele, że ich się nie morduje, tylko się neutralizuje. I wszystkie te sprzęty, które obsługują, na przykład obsługują nimi drony, to wszystko przypomina taką grę komputerową. Macie jakieś tam pady, którymi sobie sterujecie i teraz jeszcze bardziej może do was długo docierać to do głowy, że wy tak naprawdę nie robicie niczego chwalebnego. No i dlatego ci żołnierze później wracają i mają zespoły stresu pourazowego i w najlepszym przypadku wpadają w alkoholizm i niszczą całą swoją rodzinę, nikomu nie robiąc fizycznej krzywdy. W najgorszych przypadkach, no niestety ta fizyczna krzywda również jest robiona. Tylko zauważcie, że tak działa świat i tak nie działa Rosja, tak działają nasi sojusznicy również. To nie jest tak, że wschód jest zły, a zachód jest dobry. Nasi sojusznicy działają dokładnie w ten sam sposób. Działania odwetowe. Rozumiecie, co to znaczy? Że ktoś komuś zrobił, no lekko to nazwijmy, krzywdę, więc ten kraj też robi tamtemu krzywdę, neutralizując ludzi. Rozumiecie, nie? Jak to jest wszystko ubrane w słowa. Czyli jest to coś, no my tak naprawdę niewiele się zmieniliśmy od czasów sprzed kilkuset lat. Tak naprawdę to są cały czas te same procesy, tylko mamy nowocześniejszą technologię i nam się wydaje, że to jest jakaś nie wiadomo jaka cywilizacyjna przepaść pomiędzy nami a tamtymi ludźmi, którzy żyli lata temu.
Ale teraz, mimo tego, że świat w dalszym ciągu działa w ten sam sposób, to i tak lewicowi aktywiści, lewicowi politycy, nawet przedstawiciele lewicy czy Koalicji Obywatelskiej, kiedy tylko słyszą, a nawet i tego, Prawa i Sprawiedliwości, żeby nie było, jak tylko słyszą takie rzeczy jak no, Straż Graniczna po to ma broń, żeby jej użyć, kiedy jest niebezpieczeństwo ze strony nielegalnych imigrantów, że trzeba bronić naszej granicy za wszelką cenę. Jeśli ktoś jest niebezpieczny względem nas, no to możemy go też zneutralizować, tak jak wojsko. No to nagle prawa człowieka, jak tak można, to nie jest nasza cywilizacja, że cofnęliśmy się o epoki. No wcale się nie cofnęliśmy, sami widzicie, jak to wygląda. Działania odwetowe, neutralizacja ludzi. Tak to po prostu działa u sojuszników natowskich. Nie mówię tutaj o jakichś krajach afrykańskich, czy nawet o Rosji, która wiadomo co robi na Ukrainie. Która też nie jest bez winy oczywiście, to co robimy jest haniebne, jasne, tylko że zauważamy źdźbło w oku kogoś innego, a belki we własnym nie widzimy, nie? Ech, generalnie nie przyznają się teraz do tego, że to był ich dron, no ale co mieliby zrobić, to by gdzieś zrujnowało trochę wizerunek całego NATO. Więc to raczej rozejdzie się po kościach, ale nie mogą się do tego przyznać właśnie dlatego, że byłoby to takie no, bardzo istotne faux pas, które zaraz mogliby wykorzystać nasi wrogowie, czyli na przykład Rosja czy Chiny, ale Amerykanie zestrzeliwują ostatnio całkiem sporo tych obiektów latających. Przykładowo tutaj macie z lutego jeszcze tego roku. Amerykanie zestrzelili kolejny obiekt latający, Pentagon. Mógł służyć celom szpiegowskim. Mógł, więc go zestrzelili. Siły zbrojne USA zestrzeliły w niedzielę niezidentyfikowany obiekt latający nad jeziorem Huron przy granicy z Kanadą. Pentagon ocenił, że obiekt ten mógł służyć celom szpiegowskim. Miejsce wybrane do zestrzelenia pozwoliło nam uniknąć strat w ludziach na ziemi i zwiększyć szanse na odzyskanie szczątków. Napisano w komunikacie resortu obrony, a to kolejne takie zestrzelenie w ciągu ostatnich kilku dni. Także tego. Lećmy dalej.
Banned refined products from Russia, refined oil products from Russia after the invasion of Ukraine. However, it is a global market, so how will
Złoża ropy naftowej są jednym z najcenniejszych skarbów Rosji. Na brak tego surowca Rosja Władimira Putina narzekać nie może, ale na stacjach paliw nie widać w tym roku tego bogactwa. Ceny są tak wysokie, że interwencję podjęła nawet Federalna Służba Antymonopolowa. Rosjanie nie mają zbyt często powodów, by narzekać na drogie paliwo. Rosja to w końcu jeden z potentatów globalnych, jeśli chodzi o posiadanie złoża ropy. Tymczasem dopiero kilka dni temu ceny paliw na rosyjskich stacjach zaczęły spadać. Pierwszy raz od maja. Rosstat informuje, że w tygodniu od 25 września do 2 października ceny benzyny AL92 spadły o 21 kopiejek z 51,14 rubli, czyli około 2,23 za litr, a benzyny AL95 o 31 kopiejek do 6 i 16 rubla, czyli około 2,45 zł za litr. O tym, że to stawki zbyt wysokie, świadczy fakt, że Federalna Służba Antymonopolowa zażądała od koncernów naftowych, niezależnych stacji benzynowych obniżenia kosztów sprzedaży paliw z uwzględnieniem cen giełdowych produktów naftowych, informuje rosyjski dziennik Kommiersant. Maksym Szaskolski, szef FAS, powiedział, że koncerny naftowe oraz niezależne stacje benzynowe powinny obniżyć ceny paliw na stacjach benzynowych do ekonomicznie uzasadnionego poziomu. Nie podał jednak, jakie dokładnie to stawki. Federalna Służba Antymonopolowa nie rekomenduje jednocześnie, by rząd zwiększał restrykcje wobec koncernów naftowych. Firmy nie są w łatwej sytuacji. Należy wziąć pod uwagę sytuację i potrzebę inwestycji, rozwoju, utrzymania produkcji, utrzymania samych zakładów w pełnej wydajności. Nie możemy pozwolić, aby jakiekolwiek działania spowodowały zmniejszenie wolumenów rafinacji ropy naftowej, powiedział Szaskolski.
There's a lot of pain at the gas pump right now as prices have been rising sharply. Now, this comes after major oil producer Saudi Arabia saw production plunge in August.
No i teraz mamy takie artykuły jak na przykład ten. Stacja Putin zamknięta, Rosja zmuszona zawiesić eksport paliw. Czy to, co się dzieje z paliwem w Rosji? Ciągle drożeje, bo zasysa je wojna Kremla. Ani tymczasowy zakaz eksportu paliw wprowadzony przez Kreml, ani kontrole i stały monitoring nie zatrzymują rosnących cen oleju i benzyn na rosyjskich stacjach. I benzyna skoczyła z 2,14 do 2,50, przeliczając na złotówki. U nas spadła akurat przez właśnie sztuczne regulowanie tych cen, tak samo jak tutaj macie właśnie taką informację, że sztucznie utrzymują te ceny, eksperci się temu sprzeciwiają, więc jakaś tam jakieś demokratyczne procesy tam chyba funkcjonują, skoro jedni mówią tak, że trzeba, drudzy mówią nie, że nie trzeba, a u nas po prostu Obajtek zadecydował i okej, 3600 czy 3800 prywatnych stacji paliw teraz stoi pod znakiem zapytania na skraju bankructwa, bo muszą dopłacać do swojego biznesu, bo Obajtek sobie zażyczył, że będzie sprzedawał paliwo poniżej kosztów, dlatego żeby zyskać trochę punktów wyborczych dla Prawa i Sprawiedliwości. Więc u kogo bardziej nie ma demokracji? No generalnie robimy często bardzo podobne ruchy do tego, które robi Rosja, tylko że u nich od razu to zauważamy i mówimy, że ale masakra, co tam się dzieje, jak w takim braku demokracji można żyć, podczas gdy nasi rządzący zmierzają w dokładnie tym samym kierunku. No i tutaj mamy problem z tym, że tam jest teraz paliwo za 2,50, przeliczając na złotówki. No ale pewnie zaraz przez tą całą narrację, jaka jest tutaj obrana dookoła tego, co się dzieje na wschodzie, będzie to mówione i przedstawiane nam tak, jakby tam była taka totalna bieda i dla nich te 2,50 to jest tak jak dla nas, nie wiem, 25 zł, nie? Ale wcale też tak nie jest. Rosjanie wcale nie zarabiają mniej niż Polacy. Jest oczywiście dużo większe rozwarstwienie społeczne niż w Polsce, ale zauważcie też, popatrzcie na przykład na Stany Zjednoczone, o których też dzisiaj mówiliśmy. Tam również jest rozwarstwienie społeczne przepotężne. Tam wygląda ta sytuacja w ten sposób, że mamy tłumy bezdomnych. Tam są wręcz takie miasteczka bezdomnych w wielkich miastach, w takich potężnych aglomeracjach, które kojarzymy z filmów raczej jako te mega zamożne miejsca na świecie, a tutaj, no i tam w Stanach Zjednoczonych również mamy benzynę znacznie tańszą. Tam się kupuje w galonach, no i tam litr benzyny, przeliczając właśnie na litry, kosztuje coś około $1. I tam również mamy tanie. Ja wcale chyba nie mówimy o tym, że Stany Zjednoczone są biedne i tam populacja jest biedna i dla nich to jest naprawdę spora podwyżka, że cena im skoczyła z dolara do dolara 12, nie? Zatem no, mamy takie trochę podwójne standardy, stąd właśnie niedawno zaczął być popularyzowany tak bardzo ten termin symetryzm, że ktoś, kto jest symetrystą, ten jest zły, nie? Że jeśli ty nie uderzasz tylko w jedną stronę i jeżeli zauważasz to, że druga strona robi to samo, to jesteś symetrystą i tak naprawdę do niczego się nie nadajesz, powinieneś mieć jakąś opinię jednoznaczną przeciwko jednemu. Ale jeśli obie strony mają coś za uszami, no to dlaczego o tym nie mówić? No właśnie dlatego powstały takie terminy, które teraz się kojarzą dziwnie pejoratywnie, chociaż nie powinny moim <laughs> zdaniem, jak symetrysta, nie? Lećmy dalej.
Chronimy je po to, by zachować je jak najdłużej. Parki narodowe zatrudniają w tym celu profesjonalne służby, które znając potrzeby ludzi i przyrody, starają się je pogodzić.
Między 2015 a 2022 rokiem w parkach narodowych odstrzelono ponad 13 600 zwierząt. Sprzedano również wycięte drzewa warte 255 milionów złotych. Rząd Prawa i Sprawiedliwości obiecał nowe parki narodowe i łatwiejsze poszerzanie istniejących, ale obietnica ta nie została spełniona. Fundacja Dziedzictwo Przyrodnicze stworzyła listę 25 parków, które należy utworzyć lub powiększyć, aby chronić polskie dziedzictwo przyrodnicze. Dane zebrano z oficjalnych wypowiedzi 23 parków narodowych w latach 2015-2022. Wynika z nich, że w tym okresie odstrzelono ponad kilkanaście tysięcy zwierząt, z czego najwięcej w Wielkopolskim Parku Narodowym. Napadnięto również na inne parki, takie jak Kampinoski Park Narodowy i Biebrzański Park Narodowy. Parki narodowe tłumaczą odstrzał zwierząt potrzebą ochrony drzew i eliminacją gatunków inwazyjnych. Na przykład w Babiogórskim Parku Narodowym odstrzał jeleni wprowadzono w celu ochrony drzew przed zgryzaniem. W Kampinoskim Parku Narodowym strzela się do jeleni i dzików, które wchodzą na pola uprawne i niszczą plony. Park ten wykupuje grunty od prywatnych właścicieli, ale część wciąż pozostaje w rękach prywatnych. Dlatego planuje się redukcję zwierzyny, aby zachować dobre relacje z rolnikami. Odstrzał dzików jest również stosowany w walce z afrykańskim pomorem świń. Na przykład w Roztoczańskim Parku Narodowym w 2020 roku odstrzelono 34 dziki, z czego tylko 4 miały afrykański pomór świń. Parki narodowe uzyskują dochody z tytułu sprzedaży odstrzelonych zwierząt.
Dochody te różnią się w zależności od parku, ale część z nich tłumaczy, że muszą wypłacać rolnikom rekompensaty za szkody w uprawach wyrządzone przez dzikie zwierzęta. Pracownicy parków otrzymują zwroty kosztów za odstrzał zwierząt, w tym koszty dojazdu, transportu zwierzęcia i materiałów do odstrzału. W niektórych parkach odstrzały są wykonywane jako dodatkowe zajęcie poza obowiązkami służbowymi, zarówno przez pracowników parku, jak i myśliwych. Niektóre parki narodowe, takie jak Tatrzański Park Narodowy, nie przeprowadzają odstrzałów zwierzyny, ale tylko uśmiercają zwierzęta, które stały się ofiarami kolizji drogowych. Wycinka drzew w parkach narodowych jest kontrowersyjna. Parki tłumaczą ją potrzebą przebudowy drzewostanów, zabiegami pielęgnacyjnymi, ochroną przed pożarami i zapewnieniem bezpieczeństwa turystom. Dochody z tytułu sprzedaży drewna z parków narodowych w latach 2015-2022 wyniosły ponad 255 milionów złotych. Krytycy uważają, że rząd Prawa i Sprawiedliwości oddał parki narodowe drwalom i myśliwym. Jednakże istnieją różnice w podejściu parków narodowych do wycinki drzew i odstrzału zwierzyny, co zależy od indywidualnych decyzji dyrektorów parków. Każdy park narodowy jest inny i ma odmienną dynamikę przyrodniczą. Niektóre parki wygaszają redukcję zwierzyny i wycinkę drzew, podczas gdy inne kontynuują te działania.
Chroniąc je, możemy z nich korzystać. Musimy to jednak robić odpowiedzialnie. W każdym możemy przeżyć niezapomnianą przygodę i zachwycić się unikalnym pięknem.
No i widzicie, tak się kończą właśnie obietnice Prawa i Sprawiedliwości. Mówią jedno, robią drugie i kto się tym zajmuje? Zajmuje się tym w tym wypadku akurat Onet, który stara się nagłośnić sprawę, która tak naprawdę nie interesuje za bardzo ludzi, bo teraz interesujemy się czymś zupełnie innym, jak na przykład wojna na Ukrainie. Nawet przestaliśmy się jakoś zajmować inflacją i NBP jest w stanie nam wprost napisać tweeta z oficjalnego profilu NBP, że to, że inflacja spadła z kilkunastu procent do 9 przecinek iluś, to znaczy, że od pół roku ceny spadają. Tak napisał profil NBP, Narodowego Banku Polskiego, przypomnę. Oni sami wprowadzają nas w błąd albo są na tyle durni, że nie rozróżniają spadku inflacji od spadku cen. Te ceny dalej rosną, jak mają 9,6%, czy ile tam było inflacji, tylko że rosną wolniej, ale i tak w skandalicznie wysokich wartościach, bo przypomnijmy, że ta stabilna inflacja to jest w okolicach 2%, a my w dalszym ciągu przekraczamy 9%, a to znaczy, że jeśli za coś płaciliście 1000 zł w 2022 roku, to teraz płacicie za to 1090 zł i to średnio, jeśli chodzi o średnioroczną inflację. A to tylko dlatego 1090, a nie 1150, że w zeszłym roku też już mieliśmy problem z inflacją. I już w 2022 w porównaniu do 2021 ta inflacja była zawrotna. I teraz te 9,2 czy 9,6% jest od tej zawrotnej kwoty z 2022 roku. Jest źle. A NBP i tak mimo wszystko nam napisze, że ceny od pół roku spadają. Robią z nas totalnych debili. Ale jeśli już wracając tak do zwierząt, no to mamy tutaj w Stanach Zjednoczonych również mają problem ze zwierzętami i to te zwierzęta należą do prezydenta Joe'ego Bidena. Jak informuje serwis TVP Info, pies Bidena został usunięty z Białego Domu. Prezydent Bidena, znaczy psa prezydenta Joe'ego Bidena, o, to jest on, Komandera, proszę bardzo, jaki fajny piesek, nie? Nie ma obecnie na terenie Białego Domu w związku z serią incydentów, kiedy ten pogryzł zatrudniony tam personel, w tym funkcjonariuszy <laughs> Secret Service. Także no, ten pies jest groźniejszy niż te wszystkie zwierzęta, których pozbawiono funkcji życiowych w Polsce, ale co tam, to jest pies Joe'ego Bidena i on może sobie gryźć wszystkich i dopiero teraz się go pozbyli z Białego Domu po serii incydentów. No i teraz pomyślcie sobie, że taka sama sytuacja miałaby miejsce, nie wiem, w Rosji albo w Korei Północnej, nie? Że to Kim Jong-un miał jakiegoś psa, który gryzł jego służby i nie mogli z nim nic zrobić i dopiero teraz się go pozbyli. To co byście myśleli o Korei Północnej? No, bo tam jest taki reżim, totalitaryzm i oni nie mogą się nawet odezwać, jak pies Kim Jong-una gryzie jego służby, nie? A to samo się <laughs> dzieje właśnie u Joe'ego Bidena. No, ale co tam, symetryzm to jest coś złego. Nie można porównywać jednego do drugiego, bo to tamci są źli, ci są dobrzy i nie wolno. Dramat. Lećmy dalej.
20 lat. Dnia 31 października obchodzony jest Międzynarodowy Dzień Morza Czarnego. To właśnie na tym morzu znajduje się legendarna wyspa.
Turecki statek handlowy wszedł na minę na Morzu Czarnym w pobliżu rumuńskiego wybrzeża. W wyniku eksplozji członkowie załogi nie doznali obrażeń, statek jest lekko uszkodzony, informuje Reuters. Był to pierwszy od kilku miesięcy incydent na Morzu Czarnym. Jednostka trafiła w minę w czwartek w odległości około 11 mil morskich na północ od rumuńskiej Suliny, w pobliżu wejścia do kanału Sulina, powiadomił Reuters, powołując się na brytyjską firmę Ambrey, zajmującą się kwestiami bezpieczeństwa morskiego. Agencja Reuters odnotowuje, że był to pierwszy od kilku miesięcy incydent związany z miną morską na Morzu Czarnym. Z powodu wojny Rosji przeciwko Ukrainie akwen ten jest uważany za strefę wysokiego ryzyka, a głównym zagrożeniem są na nim właśnie miny morskie. Po tym jak Rosja wycofała się w lipcu z umowy umożliwiającej transport ukraińskiego zboża statkami przez Morze Czarne, Ukraina stworzyła alternatywny korytarz humanitarny. Od sierpnia kilka statków wypłynęło z ukraińskich portów na Morzu Czarnym, pisze Reuters. W czwartek brytyjski rząd powiadomił w komunikacie, powołując się na dane wywiadu, że Rosja może celowo umieszczać miny na podejściu do ukraińskich portów, by przeszkodzić w eksporcie ukraińskiej produkcji rolnej.
W związku z zablokowaniem przez Rosję ukraińskich portów morskich na Morzu Czarnym, Kijów w większym stopniu używa portów dunajskich, skąd następnie przesyła zboże do rumuńskiej Konstancy. Chcąc uniemożliwić Ukraińcom korzystanie z alternatywnych tras, Rosja nasiliła ataki na ukraińską infrastrukturę portową i zbożową na Dunaju, przy granicy z Rumunią. Na terytorium tego kraju, będącego członkiem Unii i NATO, kilkakrotnie spadły fragmenty rosyjskich dronów używanych w atakach.
Nie wszyscy są jednomyślni co do genezy powstania Morza Czarnego. Według jednych od zawsze było tutaj jezioro.
No i tu znowu mamy dwa kraje sojusznicze NATO, przy których doszło do incydentu. Turecki, znowu chodzi o Turcję, statek wszedł w przestrzeń Rumunii i tam wszedł w minę. No także coś tutaj nie gra, gdzieś nie spina ta cała strategia i się widocznie nie za bardzo jasne i klarowne dla siebie mamy nasze procesy komunikacyjne, nie? W każdym razie co? Dajcie koniecznie znać, co wy myślicie o dzisiejszych tematach. Ja już się będę żegnał, trzymajcie się ciepło, no i heja.